Cześć moi drodzy, z tej strony Kushi. Event Mistrzostw Świata Pokémon trwa. Wakacje w Bułgarii trwają. O, mam kolejnego Lucky Frienda. Na dobry początek odcinka, Misio Goryl. Aktualnie z Lucky Friendami potrzebuję dwóch rzeczy. Shiny Gengary i jeszcze chcę z kimś zrobić Shiny Hydreigona z movesetem z Comptidaya. Za to samo, czyli Mirror Trade'a. Także Misio Goryl, masz do mnie kontakt. Możemy się umówić na tego trade'a. I tutaj jest Zacian na moim gymie. Zbierzmy ekipę z mojej grupy rajdowej dla patronów. Sobie zbijemy na darmowym raid passie. To jest zaleta. Zrobimy interakcję z osobami z moich patronów. Druga zaleta to sobie jeszcze odpalimy jajco, bo chyba będzie interakcja na dobicie trzeciego poziomu przyjaźni. Nihilego został tutaj podpowiedziany. Jak będzie na GoFestie, to wtedy będę grubo rajdował na ten Nihilego, na te Xurkitree, na Pheromosę może mniej. Głównie będę się starał robić jak najwięcej rajdów na Xurkitree i na Nihilego. Także słuchajcie, będę dalej tutaj w Bułgarii, także jak będziecie w ten dzień robić rajdy, jesteście w moich friendach, to oczywiście możecie zapraszać, jak zobaczycie, że jestem online. Moja grupa rajdowa dla patronów na pewno będzie robić dużo tych rajdów. Jak chcecie dołączyć do nich, to link w opisie jest do mojego Patronite'a i myślę, że jak się zastanawialiście, czy dołączyć do tej grupy, czy nie i kiedy, to teraz macie dobry moment, bo w dniu globalnego GoFestu będzie dużo ciekawych rajdów na te ultrabestie w jeden dzień. Ale jak nie jesteś w mojej grupie rajdowej dla patronów, ale jesteś w moich friendach, to też mnie możesz zapraszać w ten dzień. Będę się starał zbijać jak najwięcej. Ale myślę, że większość osób w moich friendach to nie są moi patroni, tylko osoby, które gdzieś tam spotkałem, poznałem na różnych eventach, czy to po prostu grając w Pokémon Go. I dzięki wszystkim z grupy rajdowej za tego rajda. Interakcja nie zaszkodzi. Dwa Rare Candy X L, coś pięknego. dwadzieścia tysięcy expa i połapmy sobie tego pięknego Zejszanka. Natomiast a propos jeszcze rajdów, dużo osób nie chce bić Zejszana, nie dziwię się im. Natomiast jak wbiłem się na online'a wczoraj, to zauważyłem, że sporo osób zaprasza mnie na rajdy na Pikachu tego nowego. Chyba więcej osób chce rajdować tego nowego Pikachu niż te legendy, zauważyłem. Czekajmy na atak, ciach, dobrze. No i właśnie, słuchajcie, ile potrzeba zbić tak naprawdę tych rajdów na tego Pikachu, albo zrobić field research, żeby trafić Shiny? Tego tak naprawdę nie wiemy, bo Niantic nam tego nie mówi, ale zaczynam podejrzewać, że szanse są dosyć spore na tym evencie tego Shiny, bo widzę dużo ludzi, którzy mają tego Shiny. I muszę się wam pochwalić, ja też złapałem Shiny Pikachu w nowym ubranku z Mistrzostw Świata w Londynie. Zobaczcie to sami. Poszedłem po kawę w międzyczasie do Starbucksa, wszedłem na remocie w rajda jednego, na Pikachu i patrzcie na to. Nie miałem przy sobie kamery, ale stwierdziłem, że nie ryzykuję, bo rajd się kończył w tym momencie, więc wolałem dla bezpieczeństwa złapać. I już słuchajcie, w pierwszy dzień eventu. Ten nowy, piękny, opalony Shiny Pikachu Mistrzostw Świata w Londynie. Jestem po prostu w niebo wzięty. I to był mój pierwszy rajd na tego Pikachu. Także ile trzeba zrobić rajdów na Pikachu w ubranku nowego, żeby go zdobyć Shiny? W moim przypadku jednego. Piszcie w komentarzach, czy ktoś z was też zdobył Shiny nowego Pikachu i czy było to z Field Researchu, czy z rajda i po ilu próbach udało wam się to zrobić. No dawaj, Zacian. Cóż, Przynajmniej ponabijałem sobie trochę ekscelentów, ale w tym momencie siedzi. Ohohoho, słabiutko. Ty, ja mam dwieście siedem candy do Zejszana. A może kiedyś ja na nim użyłem tego, Rare Candy chyba zwykłych. Myśląc o przyszłej formie tego z mieczem, która jest lepsza. A kończąc temat Pikachu, no to to jest mój najnowszy shiny, <laughs> więc tym bardziej się czuję, jakbym tam rzeczywiście był w tym Londynie, mimo że mnie tam nie ma. Może kiedyś mi się uda spełnić to marzenie i pojechać na Mistrzostwa Świata w Pokemonach? Byłoby spoko, ale niewiele różni się to nasze doświadczenie grając tutaj od ich doświadczenia tam, chociaż nie wiem, czy oni na przykład nie mają większej szansy na Shiny Pikachu, tego nie jestem w stanie powiedzieć, czy ja po prostu tak przyfarciłem, a normalnie oni mają lepszą szansę niż my, nie wiem. Mówiłem wam w ostatnim odcinku, żeby śledzić te live streamy z Mistrzostw Świata, bo będą podawać kody. Każdy z tych kodów był ważny tylko godzinę i potem po godzinie podawali kolejny. Ja pisałem posta na społeczności, że będę retweetował te kody, Galaxy retweetował na Twitterze i jeśli ktoś z was zdążył wpisać ten kodzik, to otrzymaliście tak jak ja taki medal. Team Building Exercise Great League Pokémon World Championships dwa tysiące dwudziesty dwa. Czyli słuchajcie, nawet pamiątkowy medal otrzymałem. I jeszcze takie coś się odblokowuje. Tutaj w questie było złap trzy Pokemony. I jak to zrobimy? To przechodzimy do kolejnego etapu i tłumaczę jeszcze raz. Jeśli tego nie macie, to znaczy, że nie wpisaliście kodu, który był ważny tylko przez godzinę, który starałem się w miarę możliwości retweetować na Twitterze, albo który można było zobaczyć na livestreamie podczas oglądania Mistrzostw Świata na żywo. I w tym questie Ri mówi do nas: jestem chętny, żeby zobaczyć twoją siłę w walce, które Pokemony wybierzesz, żeby ci towarzyszyły. A, i tutaj sobie wybieramy, którego Pokemona chcemy pod Great League. No bo tak jak nazwa questa, Team Building, tak? Czyli tutaj ma nam to pomóc wkręcić się, zacząć grać w P V P. Tych galariańskich Stunfisków i Drapionów ja już miałem dużo, a tych Jellicentów chyba miałem męskich sporo, a żeńskich nie miałem, więc sobie wezmę tego żeńskiego, bo wydaje mi się, że on jest rzadszy. Zróbmy drużynę na Great League składającą się z Venusaura, Jellicenta i Talonflame'a. Czyli oni nam od razu podpowiadają, jaką drużynę można zrobić na bazie tego Pokemona. Tutaj nam podpowiadają, żeby z Drapiona zrobić Skarmory, Swamperta i Drapiona, a ze Stunfiska Ariadosa, Pelipera i Galariańskiego Stunfisk. Bardzo ciekawe i bardzo dobre dla początkujących graczy, którzy chcą się rzeczywiście wkręcić w P V P. Ale dobra, weźmy sobie tego Jellicenta, bo mi się podoba. I teraz nie wiem, czy muszę wyjść i wejść jeszcze raz do tego. Tak. Użyj Charge Temki, spower-upuj poczka dziesięć razy, pokonaj trzech gruntów. Team Go Rocket. Bardzo dużo jest questów podczas tego eventu na power-upowanie Pokemonów, więc już e, moje Pokemony pod mega ewolucję bardzo dużo sobie power-upowałem. W tym momencie jeszcze chyba Steelix nie ma czterdziestego poziomu, więc, więc możemy go też wzmocnić. Już prawie wszystkie Pokemony, które robię pod mega ewolucję, prawie wszystkim dobiłem ten czterdziesty level, robiąc po prostu field researche podczas tego eventu. Aha, no i jeszcze dzisiaj dzienna nasza ewolucja Scizora oczywiście, bo dobijamy cały czas na nim te Serduszka za mega ewolucję. Jak robię jakiegoś nowego mega Pokemona, to oczywiście co chcę zrobić? No w pierwszej kolejności dobić mu trzecie serce, bo wtedy częściej robimy te mega ewolucje, taniej robimy te mega ewolucje, dostajemy bonusowe X L Candy, kiedy mamy tą mega ewolucję. No, same zalety są tego. W tym momencie jestem już na drugim mega levelu i zostało mi dwadzieścia jeden dni interakcji, żeby osiągnąć trzeci level Mega Scizora. To co, szukajmy Team Rocket, akurat nie będzie ciężko ich znaleźć. Ja sobie włączę autołapacz, bo jest tyle poczków, a nie chciałbym przegapić też ich łapania. A wiedziałem, że będzie trzeci poziom przyjaźni z Kirito. Tak jest, dzięki wielkie Kirito, dobrze odpaliłem to jajko. I zacznijmy sobie od walki z balonem. Powiem wam, że tak na wakacjach mam więcej czasu spędzanego na świeżym powietrzu, to więcej też walczę z zespołem R. Nawet trafiłem kilka fajnych sztuk Shadow Pokemonów z w miarę fajnym I V. Nie będzie źle. Tutaj może być Shadow Geodude, jak się trafi dobre I V, to też będzie spoko. Taki Shadow Golem na propsie, na propsie. Hippopotas. I na koniec miał Shadow Golema. Dobra, tutaj na tym placu Stefana Karażu już mi się wszystkie Pokemonki wyłapały. Możemy się powoli zacząć przesuwać. I mamy Shadow Geoduda. Ten Pokémon w wersji Shadow tak wygląda naprawdę, naprawdę złowieszczo. Najmniej złowieszczo wygląda Shadow Ducklett. <laughs> Ale golem. Chwila grozy, zobaczmy tej fałki. Uuu, w sumie jak na Shadow nie są złe, ale ten atak mógłby być lepszy, także próbujemy dalej szukać dobrego Geoduda. Chociaż mówi się, że nawet najgorszy Shadow, jeśli chodzi o I V, zada lepsze obrażenia niż najlepszy, nie Shadow, ale jednak walki ze zespołem R są za darmo. Ja wychodzę z założenia, że warto jednak poszukać takiego z przyzwoitym chociaż I V, jak chcemy wzmacniać Shadowa, no bo Shadowy dużo kosztują Stardustu, żeby je wzmocnić. Więc jak już, to warto, żeby to był dobry Shadow. I tyle. Tak jak zazwyczaj przy Pokemonach, jeśli są lucky, wiem, że i tak oszczędzam bardzo dużo dustu, wzmacniając tego Pokemona, więc mogę tutaj być mniej zafiksowany na punkcie I V, ale w przypadku Shadowów to jednak kręcę trochę nosem, bo wiem, że muszę tutaj wydać nie tylko bez zniżki za lucky, ale jeszcze nawet ze zwyżką ceny w Stardustie za fakt bycia Shadow. Więc tutaj trzeba być bardzo pewnym tej decyzji, że chce się danego Pokemona wzmacniać. Weedle. Zaletą Weedla jest tanie oczyszczanie do odznaki. A, i kończąc temat eventu w Londynie, tych livestreamów i tych kodów. Jeśli nie otrzymaliście jeszcze tego kodu na ten research, który ja robię teraz i na ten medal, który ja wam przed chwilą pokazywałem, to w momencie jak wchodzi ten odcinek, to już nie można zdobyć tych kodów. Sorry, przepraszam, ale mówiłem w poprzednim odcinku, że trzeba albo oglądać livestreamy, albo patrzeć na społecznościach lub na Twitterze. Nie wszystko da się zrobić tak, żeby każdy z wszystkim zdążył. No tak to po prostu w tym roku zaprojektowali, że co godzinę jest inny kod, żeby tak naprawdę zmusić ludzi do oglądania tych livestreamów. Sam fakt, że niektórym tak jak mi udało się zdobyć ten kod bez oglądania livestreama, to jest bardziej wypadek przy pracy niż zamierzony efekt. Życie. Widzę, że mam Field Researcha, Battle a Challenger. Sporo osób naprawdę pisało mi w komentarzach, że nie trzeba walczyć z tymi challengerami, wystarczy wejść w walkę i wyjść. Ale mimo wszystko myślę, że i tak warto spróbować się z nimi. Chociażby z ciekawości, jakie mają teamy Pokemonów. No ale rzeczywiście wejście i wyjście Jest dużo szybszą metodą, to prawda. Dobra, mamy trzeciego członka Team Rocket, z którym chcemy zawalczyć. A, i jeszcze jedna rzecz a propos tych Mistrzostw Świata w Londynie. Powiedziałem chwilę temu, że czuję się prawie jakbym tam był i prawie mam to wszystko, co oni tam. To nie jest do końca prawda, bo prawie robi wielką różnicę. I jedna rzecz, której się absolutnie nie spodziewałem i gdybym to wiedział, że tak będzie, to szczerze mówiąc, może nawet rozważyłbym zmianę planów jakoś tych wakacyjnych, zmianę, gdyby to było tak wiadomo parę miesięcy wstecz, może inaczej bym zaplanował te wakacje, tak żebym mógł pojechać do Londynu. Dowiedziałem się, że oni tam na miejscu, w Londynie, z pokestopów specjalnych, eventowych, jak nimi zakręcą, mogą trafić Field Research, z którego nagrodą jest Bouffalant. Regionalny Pokémon z Nowego Jorku. Ja byłem dwa razy w Nowym Jorku łapać regionalne Pokémony, ale wtedy jeszcze Bouffalanta nie było w grze, także to jest regionalny Pokémon, którego nie mam. Byłem też w Filadelfii, on w Filadelfii też jeszcze występuje, ale to też było jeszcze przed Bouffalantem, więc jakbym wiedział, że tak będzie, to bym tam siedział i trzy i cztery dni robił tylko te questy i trzaskał te Boufalanty, bo jednak łatwiej jest polecieć do Londynu niż do Nowego Jorku czy Filadelfii, ale no niestety, woleli nie informować ludzi, bo szczerze mówiąc nie wiem, czy była ta informacja gdziekolwiek, chyba nie. Na dziewięćdziesiąt procent nie było nigdzie takiej informacji, że będzie Bouffalant na tych Mistrzostwach Świata w Londynie, tylko to bardziej zrobili na zasadzie niespodzianki. No i oprócz tego jeszcze spawnują się tam Unknowny, Leony, Dyony, które wszystkie mogą być shiny. Tutaj w miarę przyzwoita I V na tym Shadolla, ale to jednak nie jest to, czego szukamy. Także generalnie jaki z tego morał na przyszłość? Warto jeździć na Mistrzostwa Świata Pokémon. Nawet jeśli jesteś tylko graczem Pokémon Go, nawet jeśli nie jesteś graczem P V P i tak właściwie nie interesują cię te rozgrywki, to i tak warto się tam wybrać, bo morał z tego jest taki, że z tego co wiem, na poprzednich Mistrzostwach Świata, przed sami wiecie czym, też był regionalny Pokémon dostępny. Także co roku jest co najmniej jeden lub nawet dwa, bo jeszcze tam w innych field researchach z Pokestopów są froły, czyli te czerwone z tej zachodniej części świata. Więc tak naprawdę dwa regionalne Pokémony można złapać w Londynie. Także jeśli w przyszłych latach będą jakieś mistrzostwa świata Pokémon znowu gdzieś w Europie, może Niemcy na przykład, albo coś takiego, no to bezsprzecznie wtedy wybieram się na kolejne mistrzostwa świata, jeśli oczywiście będzie taka możliwość, bo same te regionalne Pokémony sprawiają, że warto. I w tym momencie przechodzimy etap drugi team buildingu i tutaj dostajemy rzeczywiście te Pokémony pod tego teama na Great League, czyli dostajemy Talonflame'a, ciekawe, ciekawe. U, ale duże kółko, ja już zapomniałem, jak on ma duże kółko. No i z researcha to mogą mieć dobre I V-ki, to nie zawsze na P V P jest wskazane. Powiem wam, że jedna rzecz, która rzeczywiście mnie zniechęca mocno do P V P dalej po tych wszystkich latach, wiadomo, że lagi to jest jedna rzecz, ale druga rzecz to jest P V P I V. Tego nigdy nie zrozumiem, jak można było tak zaprojektować grę, że w walce kompetytywnej gorsze I V jest lepsze. To jest po prostu dla mnie niepojęte. W normalnych Pokémonach na Nintendo Switcha chcesz mieć wszystkie I V na sto procent.
na swoim Pokemonie. I można sobie wzmacniać I V w normalnych grach Pokémon na konsolę, tak? Łapiesz Pokemona, on nie ma idealnego I V, nie szkodzi. Możesz mu zmienić te I V na lepsze. Ja wiem, że to można ogarnąć. Można ogarnąć, oczywiście. Ja mówię teraz o początkujących graczach, którzy chcą zacząć na przykład grać w P V P i słyszą, że jest jakieś P V P I V i teraz muszą szukać konkretnego jakiegoś tam I V, ale to jest tylko moja opinia, że powinni po prostu zrobić tak, że zawsze automatycznie każdy Pokémon, jakim grasz w P V P, skaluje się, żeby miał to najbardziej optymalne P V P pod I V na czas walki. Bo aktualnie stan P V P w Pokémon Go jest taki, że ludzie na przykład zakładają nowe konto, co jest niezgodne z regulaminem gry, po to, żeby wykluwać jajka i na przykład wykluć sobie hisuiańskiego Sneasela, po to, żeby go ewoluować w Sneaslera, bo jest dobry na P V P, ale jeśli masz postać na normalnym levelu, to jego C P przekroczy tysiąc pięćset, więc musisz założyć multikonto z niższym levelem, żeby wykluty z jajka miał niższy level i potem go sobie przesłać na główne konto. I tu już wchodzą po prostu jakieś mega dziwne kombinacje. Czy nie mogłyby się po prostu skalować te Pokemony? Nawet jeśli przekroczysz tysiąc pięćset C P na danym Pokemonie, czy nie mógłbyś się po prostu skalować w dół do Great League? I jak masz wyższe, to ci się zmniejsza na czas walki. Ale to już taka moja filozofia, nie każdy musi się z tym zgadzać. Zawalcz z innym trenerem na Great League, wygraj z trenerem na Great League, wygraj pięć razy na Great League. I tutaj dostaję dużo, bo aż sześć tysięcy pięćset dustu jednego zielonego pasa. Bardzo przyjemne, nie powiem, że nie. Także z tego eventu Mistrzostw Świata jestem mega, mega zadowolony, podsumowując, bo mam najnowszego, wspaniałego Shiny, mam medal, dostałem fajnego questa. Sam w sobie event też jest dosyć przyjemny, jeszcze złapałem Shiny Swablu na nim, więc okej. Wyklułem jeszcze też ostatnio Shiny Vullaby z jajeczka. A że mnie tam nie ma i nie połapię tych bufalantów, no to życie. <laughs> Jeszcze będą kolejne lata i kolejne mistrzostwa. I kiedyś się na takie mistrzostwa wybiorę. W tym odcinku to jest tyle. Zostawcie łapkę w górze, koniecznie obejrzyjcie inne filmy na moim kanale i napiszcie mi, jak wasze doświadczenie wyglądało na tym evencie, czy złapaliście jakiegoś fajnego shiny, czy robiliście rajdy na tego Pikachu. Udało wam się w porę uzyskać te kody i wklepać. I już niedługo GoFest, ostatni w tym roku globalny GoFest. Będzie ciekawie, będzie dużo rajdowania z mojej strony na pewno. I mam nadzieję, że też dużo shiny. Trzymajcie się. Do następnego razu. Na razie, cześć.